No witam was bardzo, bardzo serdecznie. Cóż, nie ma co zwlekać, trzeba grać dalej. Leśna kawerna, kolejna runda. Kolejna fajna runda. I tutaj pamiętam, że początkowo jak grałem, bo ten epizod został przerobiony w pewnym sensie. W sensie przedtem nie było, załóżmy, bossa ostatniego. O, wzięliśmy Wujitsu, także tutaj idziemy w ślady Aleksandra Kwaśniewskiego. Ale pamiętam, że właśnie ta runda była o wiele, wiele mniejsza i dodano tutaj w sumie sporo nowego terenu. I to będzie runda, która będzie trwała dosyć długo, ponieważ chciałbym tutaj odnaleźć pewne rzeczy, które się kryją, owocki i różne inne przedmioty. Dobra, panie królik. I tak naprawdę będziemy się tutaj musieli cofnąć, ale spokojnie, mamy czas. Mamy czas, bo przecież runda nie ma jakiegoś narzuconego limitu czasowego. Druga runda będzie miała i przy tym będzie... Znaczy, czy ja wiem, czy będzie trudniejsza? Trudno ją porównywać, ona będzie polegała trochę na czymś innym. Okej, nowy typ przeciwnika, tak zwany gepard, który jest bardzo, bardzo silny. On ma chyba 7 żyć i... Znaczy, jest szybki dosyć, ale ogólnie nie powinien sprawiać problemu. Okej, co tutaj jest? Jeszcze muszę na dół zejść, tylko właśnie. Co mnie tu czeka? A, dobra. Tutaj by się mogło wydawać, że jest ściana i nie przejdziemy, ale ten level jest tak skonstruowany, że to jest właśnie w tle. I to też jest bardzo fajne. Okej, to tutaj się cofnie, znaczy tutaj się cofniemy już na samym końcu. Jezus Maria, sporawo tego, szczerze mówiąc. Sporo. O, jest znowu wódeczka. Oh, ale się narąbałem. Tu już Nagz już rozpracował dwie połówki. Czy tam dwie litrówki nawet. A co te Filipiny robią z ludźmi? To jest to, że mam dylemat, gdzie tutaj iść. Gdzie swoje kroki skierować. Dobra, pójdźmy tamtędy. I tak mam wrażenie, że coś pominąłem i pewnie mam rację.
Jezu, znowu wódka. Naxi jest chyba Polakiem. Coś z niego ma. I myk. A właśnie, kolejny gepard. Zobaczmy, ile on ma żyć. To było 4, 5, 6 i 7. Czyli tak jak mówiłem, mamy tam szansę, że z niego wylecą winogrona. Tak, z geparda wylatują winogrona. Co jest logiczne, no nie wiedzieliście nigdy o tym. No, ale tutaj akurat nie mam do tego szczęścia. Tu nic nie ma. No właśnie, tu jest koniec rundy. Więc teraz pozostaje nam się cofnąć. Pozostaje nam się cofnąć. I dobra, tego jabłka to nie będę brać, bo nie za bardzo mam jak. A, no tak, co ja wyrabiam? Po sprawnie przeprowadzonym holokauście ta kraina jest praktycznie całkowicie pusta. No dobra, jeszcze ten wilku został. Wilku WDZ, ale on już za chwilę zginie. No. Skakuj na to. No tak. I lamienia. <laughs> Początek, pewnie nie koniec nawet. A jak to zdobyć? A zresztą mniejsza. Nie wiem, po co brałem tę apteczkę. Tutaj akurat nie była zbyt przydatna. Ponieważ miałem całą pulę życia. Okej. No to teraz jesteśmy właśnie na tych takich, bo ja wiem, półkach skalnych, coś w tym rodzaju. Zniszczyłem te pszczoły, bo i tak podejrzewam, że gdybym wleciał w tamto miejsce, to bym je, no po prostu zaatakował. Znaczy, no właśnie tak jak teraz. Ale to zrobiłem trochę nieumyślnie, szczerze mówiąc. Myślałem, że uda mi się ominąć ten ul. Niestety. Nie no, fajny level, taki wpadający w pamięć. Na pewno właśnie przez to, że tutaj jest tak niekonwencjonalnie to zrobione, że mamy tło w postaci podłoża. Jak pierwszy raz grałem, to właśnie tak dopiero jak zobaczyłem, że przed tym podłożem są przeciwnicy, to się skapnąłem, że o, tam można wejść. No ale ogólnie spoko. Miód. Bierzemy miód.
Tak szczerze mówiąc, jakbym chciał, to bym mógł tę rundę wygrać w 2 minuty. Ale połaźmy sobie trochę, połaźmy sobie trochę. Pozbierajmy. Co nieco. No dalej. No i królik przychodzi mu na pomoc. Wilki zając, kurde. Tamten się zaklinował, stwierdził, nie będę z nim walczyć, nie ma takiej opcji. No. Dobra, czy tutaj jeszcze coś się opłaca zbierać? Czy mi, nie, to znaczy może tak, nie czy się opłaca zbierać, tylko czy mi się chce to zbierać. Zobaczymy. Okej, te żaby. Ja pamiętam, że tam na dole jest duże, duże nagromadzenie żab. Jakiś sezon godowy mają czy coś. Sezon godowy żab nie wpływa pozytywnie na nasze zdrowie. Okej, różowa żaba, czyli będzie za nami podążać. No. Dobra, podejrzewam, że i tak nie zobaczyłem wszystkiego tutaj. No bo tam są te jeże, tak normalnie bym je musiał zabić. No ale mniejsza, no. Załóżmy, że większość zobaczyłem. A gdzie jest ta tabliczka? Bo przecież jeszcze musimy tabliczkę tutaj zbić, żeby przejść, tak? Inaczej się nie da. No szkurde. Gdzie jesteś, tabliczko? Najgorzej, jak się okaże, że ta tabliczka była właśnie tam. I ja się wcale nie zdziwię, jak tak będzie. Kurde, rozumiem, że jest 6 rano i że ja mogę nie ogarniać pewnych rzeczy, ale czy naprawdę ta tabliczka została przeze mnie pominięta? No raczej tak, bo tam by się przejście mi otworzyło, nie? Okej, no to poszukajmy jeszcze.
Poszukajmy jeszcze, ale coś czuję, że jej tutaj nie znajdę. Ej, no wczoraj sobie przypominałem ten level i co? I teraz już go nie pamiętam. No tak, to jest... No, to takie typowe dla mnie nawet. Tak jak z biblioteką w Postalu 2. O, jest i tabliczka. Dobrze, że ją umieścili tak blisko, a nie tak jak ja myślałem, żebym się tam musiał cofać na drugi koniec planszy. Ale nie, tamto miejsce nie było obligatoryjne. Mogliśmy tam iść, ale wcale nie musieliśmy, jeżeli nie chcieliśmy. O nie! O! I widzicie, z tego na końcu wypadło winogrono. O nie, jeszcze, jeszcze ty. No dobra. Jak mus to mus. Sezon polowań na gepardy został otworzony. Aj, chciałem tam na koniec iść, ale mi nie wyszło. No mniejsza. Najważniejsze, że udało się to ukończyć. I teraz będziemy mieli pierwszy poziom bonusowy. Jak widzicie, są dwa, czwarty i 16., ale ten jest zdecydowanie lepszy. Takie jest przynajmniej moje zdanie. <laughs> Lepszy, dłuższy, bo w tym 16 trudno jest ogarnąć level, bo mamy naprawdę mało czasu. No ale dobra, do 16 jeszcze trochę nam brakuje. Ja zapiszę sobie grę. Ej, nie, nie wczytaj grę, tylko zapisz grę. To by była katastrofa, jakbym ją wczytał. Musiałbym od nowa grać. No i jest to runda pod tytułem Wizyta w edytorze leveli. I jak widzicie, to jest genialnie zrobione w sensie, że no <laughs> rzeczywiście jesteśmy w edytorze leveli i rzeczywiście musimy tutaj przemierzać ten świat, mając no prawie, że tak gdzieś z półtorej minuty na to, żeby wygrać. Jedyna wada tej rundy jest taka, że czasami nie wiem, na które rzeczy mogę skakać, a na które nie. I tak na przykład, powiem wam, nie wiedziałem, że na to mogę skakać, z kolei myślałem, że na te przyciski już mogę. No, trochę się zdziwiłem, jak spadłem. No ale cóż, tak bywa. Ja tam wolę zapieprzać, bo na końcu może nam już trochę czasu tutaj braknąć. A z tego co pamiętam, nie ma tu zegarów. Aha, no i z racji, że jest to runda bonusowa, to nie ma kluczy. Zresztą trudno byłoby je szukać gdzieś tam po kątach przy takim limicie czasowym. Jest i kursor. Nie, ale mega to wygląda, naprawdę, tak? Nie wnikam, jak Nagz tutaj dotarł. Jakiś błąd w Matrixie. Ale no, dotarł ostatecznie i... No i jest.
Najbardziej frustrujący, znaczy może nie frustrujący, ale wymagający moment to jest właśnie ten, ponieważ tutaj musimy się tak odbijać po tych liniach. A to już w sumie będzie koniec. To już będzie koniec za chwilę. Bo widzicie, mamy metę. Jezu, co tak szybko by się udało wyrobić? No ale to jest tak, że właśnie te takie najfajniejsze levele najkrócej trwają. Ale poprzedni level był dłuższy, tak, więc myślę, że ten odcinek na pewno będzie dłużej trwał niż poprzedni. Ale póki co się z wami żegnam i do następnego.